Ile bitew stoczyłeś, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Często, gdy wstaje dzień, już mierzymy się z wyzwaniami, presją, negatywnymi myślami i ludźmi, którzy próbują nas zniechęcić. Ale wielu nie rozumie, że te bitwy nie zaczynają się wraz ze wschodem słońca, ale dużo wcześniej, w niewidzialnym. W świecie duchowym toczą się wojny, gdy śpimy, i dlatego jutrzejsze zwycięstwo zaczyna się od dzisiejszej modlitwy. Kiedy oddajesz swoją noc Bogu, wróg traci grunt pod nogami, a Pan przejmuje kontrolę nad twoim odpoczynkiem, umysłem i przyszłością. Ta modlitwa to nie tylko prosta rozmowa z Bogiem, ale akt przygotowania. To moment, w którym odziewasz się w Bożą obecność, oddajesz swoje zmartwienia i pozwalasz Duchowi Świętemu działać dla ciebie w nocy. Podczas gdy wielu śpi w niepokoju i strachu, ci, którzy ufają Bogu, odpoczywają, wiedząc, że Pan jest przed nami, wygrywając bitwy, których ludzkie oczy nie widzą. Zanim więc pójdziesz spać, pozwól, aby te słowa poruszyły twoje serce. Niech ta modlitwa utoruje drogę do nowego świtu, pełnego pokoju, siły i ochrony. Bo ci, którzy rozmawiają z Bogiem przed snem, budzą się z mocą niebios po swojej stronie. Jeśli chcesz rozpocząć dzień od zwycięstwa w niewidzialnych bitwach, zasubskrybuj kanał już teraz. Polub ten film i napisz w komentarzach: ufam Bogu i odpoczywam w Nim. Twoja wiara się wzmocni, a twoje poranki nigdy nie będą takie same. Jeszcze przed wschodem słońca świat duchowy jest już w ruchu. Istnieją siły, które próbują przynieść zmęczenie, zniechęcenie i zamęt, ale jest też obecność Boga, który działa w imieniu tych, którzy szukają Go całym sercem. Kiedy modlisz się przed snem, nastawiasz się duchowo. Mówisz do Boga: ufam, że zadbasz o moją noc, mój sen i moje jutro. A ten prosty akt ma niezmierzoną moc. Nocna modlitwa jest jak niewidzialna tarcza. Podczas gdy wielu zasypia, niosąc ze sobą swoje zmartwienia, ci, którzy się modlą, oddają wszystko w ręce Stwórcy i zamykają drzwi przed wszelkim negatywnym wpływem. To właśnie podczas snu nasz umysł staje się najbardziej podatny na zranienie. Dlatego przed snem powinniśmy poświęcić go Panu. Kiedy rozmawiasz z Bogiem, On posyła anioły, aby cię strzegły, a żadna duchowa strzała nie dosięgnie tego, kto jest okryty boską obecnością. Biblia przypomina nam w Psalmie 91, że kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywa.
Odpoczynek to nie tylko sen, ale pełne zaufanie. To zrozumienie, że podczas gdy odpoczywamy, Pan działa. Każdego dnia toczy się duchowa walka i wielu nie zdaje sobie sprawy, że zmagania, z którymi borykają się rano, zaczęły się na długo przed tym, zanim otworzyli oczy. Ale ci, którzy oddają noc Bogu, budzą się zwycięsko, ponieważ Pan przygotował drogę już wczesnym rankiem. Wróg próbuje działać, gdy istnieją luki, a największe luki powstają, gdy pozwalamy, by strach, lęk lub gniew zdominowały nasze serca przed snem. Dlatego zamiast kłaść się spać z umysłem pełnym zmartwień, powinieneś uklęknąć i wyznać, że twój odpoczynek należy do Boga. Kiedy to zrobisz, Pan przemieni atmosferę w twoim domu. Zmieni się atmosfera, powietrze stanie się lżejsze, a nadprzyrodzony spokój ogarnie twojego ducha. Z każdą modlitwą, którą odmawiasz przed snem, piszesz nową historię na kolejny dzień. Prosisz Boga nie tylko o dobry sen, ale także o przewodnictwo, mądrość i wybawienie na poranek. Niektórzy budzą się ociężali, smutni i nie rozumieją dlaczego, ponieważ nie rozumieją, że wieczorna modlitwa to przygotowanie do błogosławionego dnia. To, co zasiejesz duchowo przed snem, zbierzesz po przebudzeniu. Dlatego nigdy nie lekceważ mocy nocnej modlitwy. To właśnie wtedy Duch Święty przemawia do serca, oczyszcza myśli, wzmacnia wiarę i odnawia siły do stawiania czoła wszelkim przeciwnościom. Nocna modlitwa nie tylko zamyka drzwi zła, ale także otwiera drzwi do błogosławieństw, które czekają na ciebie o świcie. Teraz zapraszam cię do podjęcia tego postanowienia z Bogiem. Módl się przed snem. Oddaj Mu wszystkie swoje lęki i wierz, że twój następny dzień będzie prowadzony przez Bożą obecność. A jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zasubskrybuj kanał, polub go i napisz w komentarzach: odpoczywam w Bogu i budzę się zwycięsko. To twoje wyznanie wiary na dziś i na każdy dzień. Wiele zmagań, z którymi się mierzymy, wynika nie z tego, co widzimy, ale z tego, czego nie widzimy. Wokół nas nieustannie toczą się niewidzialne bitwy, duchowe, emocjonalne i mentalne, które próbują ukraść nam spokój, podważyć naszą wiarę i sparaliżować nasze marzenia. Ale coś potężnego dzieje się, gdy modlisz się przed rozpoczęciem dnia. Bóg wkracza i zmienia losy tego, co wróg zaplanował przeciwko tobie. Modlitwa jest jak duchowy dekret. Kiedy zwracasz się do Boga z samego rana, nie tylko prosisz o pomoc, ale umacniasz swój autorytet w świecie duchowym. Mówisz: Panie, przejmij kontrolę nad moim umysłem, moją rodziną, moją pracą i wszystkim, co dziś robię.
Wielu nie zdaje sobie sprawy, że to szczere poddanie się zapobiega dominacji negatywnych sił w ciągu dnia. Kiedy oddajesz się pod Bożą opiekę, każda zastawiona przez ciebie pułapka zostaje rozwiązana. A to, co wydawało się nierozwiązywalnym problemem, staje się świadectwem. Dlatego modlitwa musi poprzedzać wszelkie działanie, bo ci, którzy rozpoczynają dzień na kolanach, kończą go stojąc. Ci, którzy modlą się przed stawieniem czoła światu, już teraz toczą duchowe bitwy z gwarantowanym zwycięstwem. List do Efezjan 6:12 mówi: bo nie toczymy boju przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom tego mrocznego świata. To głęboka duchowa prawda. Istnieją niewidzialne siły, które walczą przeciwko twojemu rozwojowi, ale jest wszechmogący Bóg, który walczy za ciebie. Kiedy modlisz się z wiarą, to co niemożliwe zaczyna się poruszać. Drzwi, które przez miesiące wydawały się zamknięte, zaczynają się otwierać. Relacje się odbudowują, pojawiają się możliwości, a nawet myśli o porażce ustępują miejsca przekonaniu i odwadze. Dzieje się tak, ponieważ modlitwa nie tylko przemawia do Boga, ona jednoczy twoje serce z Jego sercem. A kiedy twoje serce jest zjednoczone z sercem Boga, wszystko, co kiedyś było zamętem, nabiera sensu. Poranna modlitwa nadaje duchowy ton twojemu dniu. Oczyszcza z negatywnych myśli, odnawia ducha i przynosi rozeznanie. Ile razy czułeś, że może wydarzyć się coś złego, ale po modlitwie czułeś spokój. To nie przypadek, to dzieło Boga. Modlitwa jest kluczem, który otwiera błogosławieństwa i blokuje plany wroga, bez względu na to, jak wielka jest niewidzialna walka, z którą się mierzysz. Ci, którzy się modlą, kroczą chronieni przez niebiańską armię. Bóg nie ignoruje głosu, który woła szczerze. Każde słowo wypowiedziane z wiarą jest przed nim rejestrowane, a w odpowiednim czasie nadchodzi odpowiedź. Czasami nie zobaczysz cudu od razu, ale poczujesz pokój, który potwierdza, że Bóg już się tobą opiekuje. A ten pokój jest największym znakiem, że zwycięstwo jest już w drodze. Zanim więc wyjdziesz z domu, zanim spojrzysz na telefon lub pomyślisz o codziennych problemach, ugnij kolana i powiedz: Panie, przejmij kontrolę nad tym dniem. Ta prosta czynność może całkowicie odmienić twoje przeznaczenie. Jeśli wierzysz, że moc modlitwy może zmienić nawet to, co niewidzialne, wyraź to w komentarzach. Zaczynam dzień zwycięsko w modlitwie.
I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał, polub go i podziel się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje duchowego przebudzenia do zwycięstwa, które Bóg już przygotował. Kiedy modlisz się przed rozpoczęciem dnia, oddajesz Bogu nie tylko swoje słowa, ale kontrolę nad całą swoją podróżą. Mówisz z pokorą i wiarą: Panie, kieruj moimi krokami, wzmocnij mojego ducha i pomóż mi widzieć Twoimi oczami. I właśnie w tym akcie poddania się zaczyna się cud. Bóg oddaje cześć tym, którzy szukają Go z samego rana, ponieważ poranna modlitwa to pierwszy akt wiary, który otwiera drzwi błogosławieństw i zamyka luki wroga. Życie składa się z bitew, jednych widocznych, innych ukrytych. Ale ci, którzy modlą się przed działaniem, nigdy nie idą sami. Bóg idzie naprzód, oczyszczając drogę, usuwając przeszkody i niwecząc plany, o których istnieniu nie wiedziałeś. Tak właśnie On działa, w ciszy, podczas gdy ty po prostu ufasz. Sekret codziennego zwycięstwa leży nie w ludzkiej sile, ale w całkowitym poleganiu na Panu. Kiedy powierzasz swoje plany w ręce Boga, to, co było zagmatwane, staje się uporządkowane, to, co ciężkie, staje się lekkie, a to, co wydawało się niemożliwe, zaczyna dziać się nadprzyrodzenie. Pamiętaj, modlitwa to nie rytuał, to rozmowa ze Stwórcą. To klucz, który otwiera serce Boga i twoje serce na to, co On chce w tobie dokonać. Jeśli każdy poranek będzie naznaczony tą duchową więzią, nie będzie to zwykły dzień. Bo dzień rozpoczęty modlitwą to dzień osłonięty przed złem, wypełniony pokojem i sensem. Zanim zakończysz, zobowiąż się przed sobą jutro. Przede wszystkim porozmawiaj z Bogiem. Oddaj Mu swoje lęki, plany, pracę i rodzinę. Podziękuj Mu za nowy dzień i proś, aby posłużył się Tobą jako narzędziem swojej woli. Zauważysz, że im więcej się modlisz, tym bardziej będziesz wrażliwy na Bożą obecność. A kiedy Bóg prowadzi twoje kroki, nawet najtrudniejsze ścieżki stają się bezpieczne. Jeśli ta wiadomość trafiła do twojego serca, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, polub ten film i napisz w komentarzach: zaczynam dzień z Bogiem. Niech to będzie twoje wyznanie wiary, bo kiedy powierzasz początek swojego dnia w ręce Pana, On gwarantuje zwycięski koniec.